No, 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 proszę się tu nie patrzeć, nie patrzeć, tylko notować, bo ja biorę za godzinę podcinania krzewów, kubik marchewek, więc tutaj y, notuj, kobieto, a nie mnie szpicujesz. Zobacz, jak pracuję dokładnie. O Jezu, jakie to dobre. Jakie to pyszne, mamunciu. Oj, tak, a tyle nie. Głupa palą, zamiast mi tu pomóc, ale do wypłaty to wszyscy na równi, na równi, no a jak? Tak, a to to już w ogóle, to to już jest taki leniwiec, że ja nie wiem, no nic nam nie pomaga. I jeszcze udaje, że nas pilnuje, że taka jest pilnująca psina, leń jeden, straszny. Ja ci dam leń, ja ci dam leń, czekaj, jak cię pogonię, to zakrętu nie wyrobisz. Co za zdrajca paskudny.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Odzywam się dzisiaj do Was dość wcześnie, bo kurczę, ostatnie te dni to mi jakoś strasznie słabo idzie z nagrywaniem. Uwaga, poszeleszczę trochę. Wyłapałam dzisiaj ogromną ochotę na sałatkę do jajecznicy i zrobię sobie taką najprostszą, dobra, starczy, najprostszą wersję, bo najzwyczajniej w świecie mi się chce. Do tego dodam tylko ze dwie rzodkiewki i trochę parę kaparów, bo takiej najprostszej wersji mi się chce. Zaraz usmażę jajecznicę i to będzie moje standardowe śniadanie. Bo jak wyruszę, jeszcze by się przydało jakiś szybki obiad wymyśleć. Wczoraj były naleśniki, no ale przecież dzisiaj nie będę robić znowu naleśników. Coś muszę tutaj wykombinować tak na szybko. I powiem Wam szczerze, że dzisiaj mnie czeka znowu full pracy na zewnętrznej, a właściwie to dzisiaj to tak najwięcej, bo jeszcze jutro idę do pracy. A powiem, że ta pogoda to tak testuje moją wytrzymałość, że to jest masakra. Chociaż wiecie co, bardzo się zmienia, bo ja oczywiście obserwuję tą pogodę różnie. Już wczoraj jeszcze mi pokazywało, że praktycznie całą majówkę ma padać. Dzisiaj już widzę, się zmieniło. Na razie świeci piękne słońce. Zresztą widzicie, blask słońca. Nawet nie mam nigdzie światła zapalonego. Ale powiem Wam szczerze, że to pewnie jest tak samo złudne, jak i wczoraj. No wczoraj to już normalnie mi się w pewnym momencie śmiać chciało. Bo już nawet nie zamykałam alpak. Zrobiło się nagle tak czarno, tak zaczęło lać, Boże, lać, co ja gadam. Tak czarno, tak zaczęło sypać. Posypało z trzy minuty. I nagle piękne słońce. I tak, słuchajcie, przez calutki dzień. Po prostu śnieg, słońce, śnieg, słońce. No oszaleć można było. Autentycznie można było oszaleć. Bardzo dobre są te kapary. One są chyba z Biedronki, bo to jest chyba w ogóle firma, która ma oliwki. To jest tym bykiem. Tororo, Tororojo. Kapary w zalewie. Uwielbiam kapary. Niektórzy yy, owoce nasturcji robią, prawda? Jako polskie kapary. No i miałam jeszcze tą pokrzywę urwać, a właśnie tak na nią patrzę, tak naprzeciwko. I dzisiaj sobie troszkę machnę, jak nie zapomnę. Bo wczoraj już naprawdę nie chciało mi się wychodzić. Tak zmarzłam. Chociaż powiem wam szczerze, no zmarzłam. Też głupoty gadam. Jakoś tam strasznie nie zmarzłam, bo wiadomo, że jak człowiek się rusza. Ale samo to, że to ubranie po prostu uff, przytłacza, bo człowiek jest naubierany jak na zimę, a w głowie ma maj. I tu już coś nie gra, prawda? Soczek z cytrynki. Bardzo lubię to kupować. Często to ku-, ja to kupuję w Intermarché, bo u mnie no nigdzie więcej tego nie widziałam, tylko w Intermarché. A to jest sto procent sok wyciśnięty z cytryny. I zobaczcie, tego soku jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I on kosztuje chyba, kiedyś kosztował pięć złotych, teraz kosztuje siedem. No ale to i tak wydaje mi się, że za siedem złotych tyle soku z cytryn byście nie wycisnęły. A bardzo praktyczny, tak jak właśnie ktoś nie je, y, galarety na przykład z octem, tylko z cytryną, to super. No ja właśnie, y, jak robię sobie sos do sałatki, to zawsze używam tego. I to takie dość sprytne. Jajka przyniosłam? Przyniosłam, bo już się wystraszyłam, że jajek nie ma. Ale są. Wymieszamy sobie sałateczkę. I już. Ej, bo mi się tu pieczarki kopcą. No i właśnie zaraz będę jadła. Pójdę, cały czas zbieram skorupki. I pójdę poodpisywać wam na komentarze, bo widziałam, że już tam pisałyście. I tak popatrzyłam właśnie odnośnie zabaw naszego dzieciństwa. Słuchajcie, dziewczyny, to były zupełnie inne czasy. Kiedyś było tak, że jak mama czy tam tata wołali do domu, To się płakało i nie chciało iść. Jeszcze trochę, jeszcze pięć minut, jeszcze pół godziny. A teraz, moi drodzy, jak się dziecko wystawi samo na dwór, to jest zupełnie na odwrót. Dzieci teraz, żeby spędzały czas na dworze, muszą mieć naprawdę full atrakcji i to takich atrakcji, atrakcji, nie to, że tam ściema czy coś. Chociaż powiem wam, że naprawdę bardzo dużo sprawdza się zabaw takich najprostszych. Najprostszych, bo to się dzieli na dwie grupy. Albo są zabawy najprostsze, przekombinowane na nowy sposób, czyli tak jak wam mówiłam, podchody ze smartfonem, czego ja bardzo nie lubię i ja tego unikam, bo mogłabym coś takiego zrobić, ale wiecie, ile z tym jest zawracania gitary? Potem biegnie taki łepek zaaferowany, zrzuci gdzieś ten telefon, zgubi, zapomniał, jest, jest później płacz, dramat, bo on telefon zgubił. I, i w ogóle to nie, nie lubię, nie praktykuję takich rzeczy. Ale bardzo wiele zagród edukacyjnych idzie w tym kierunku. E, natomiast u nas my bardziej stawiamy na sensorykę w zabawach, na proste zabawy i tak dalej. Także powiem wam, że mam taką swoją grę, w której y, kładę linę na ziemi i na przykład z jednej strony jest Miki, z drugiej Klakson. Chodzi o, o imiona alpak, też o ich zapamiętanie. Alvin, Olaf, Miki, Klusek i tak dalej. Każdy, każda nazwa alpaka to jest inna pozycja. Trzeba zapamiętać te sześć pozycji i na przykład dziecko, które najdłużej się nie pomyli skacząc, wygrywa. I wiecie, jakie z tym są jazdy czasami, ale też zauważyłam, że dzieciaki bardzo lubią tą grę. Bardzo lubią tą grę, to je tak integruje, te co odpadną, pomagają mi sprawdzać tych, co jeszcze yy, skaczą. I powiem wam, że... Mm, jakie dobre. Że jak pierwszy raz wprowadziłam tą grę, to dzieciaki nie, nie chciały skończyć. Cały czas, proszę pani, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Więc tutaj to fajnie. Dobra, ja uciekam jeść, bo mi się jajka zaraz ostygną. I zobaczę, postaram się jeszcze do was odezwać. No i postaram się w trakcie dzisiaj coś więcej nagrywać, bo ostatnie te dwa dni to powiem wam szczerze, że <clears throat> jakaś masakra była. No już! Matko, nawet kuchenka mnie pogania. Widzicie, to... O! I kto przyszedł? <clears throat> Przyszła pani naczelna.
Wódz Matylda. Widzisz, Matuniu, tym się z tobą nie podzielę, bo nie ma jak. Ale zaraz ci dam twojego żwacza śmierdzącego. Dobra, moi drodzy. Ja idę jeść, a jeżeli też coś jecie, to smacznego, pysznej kawy. Do zobaczenia za chwilę. Matylda, chodź, bo chcę zamknąć zagrodę. No dawaj. Idziemy, wychodzimy. Chodź. Chodź, dziewczynko, bo trzeba tu zamknąć, żeby alpaczkom tu zdążyła trawka urosnąć. Bo chłopaki tu wbiją i zaraz zjedzą wszystko, co trzeba i co nie trzeba. Wiecie co, jest dzisiaj dużo cieplej. Naprawdę jest cieplej. Nie ma szału, ale byłam się przed chwilą przebrać w domu, bo miałam tą kurtkę taką grubą zimową, którą wcześniej nosiłam. I powiem wam szczerze, że tak jak się coś robi, to jest za ciepło. Jest za ciepło, także żeby chociaż taka pogoda była w majówkę, to będzie spoko. Że ja już jedno to pastwisko mam ogarnięte. Tu trochę pozbierane, chociaż Matylda dzisiaj bardzo mi pomaga, bo zbierałam takie grubsze patyki, co naspadały z drzew. A ona cały czas myślała, że ja to zbieram dla niej, żeby jej to rzucać. I cały czas mi to wszystko roznosiła. Także takie buty. A muszę się pospieszyć, bo doszłam do wniosku, że jeszcze muszę dzisiaj jechać na zakupy, bo jutro jadę do pracy, więc zanim ja wrócę z pracy, zanim pojadę na te zakupy, to nie będę miała czasu na nic. A tak się szybciej dzisiaj obrobię. Pojadę na zakupy, później skoczę na chwilę do kompa i jakoś ten dzień jestem w stanie ogarnąć. A wy jak tam? Już nastawienie na majówkę? Bo ja wam powiem, że ja mam tak spoko humor. Na początku tak trochę byłam przerażona tym wszystkim, ale teraz już nie, teraz już lajcik. Byleby nie padało, to jakoś to będzie. Także idę jeszcze z moim sprzętem tutaj. O, wywieźć. Takie, dzisiaj taki jogging, takie sporty. A potem jeszcze trzeba będzie sobie dołożyć do pieca jakiś orbitrek. Bo powiem wam, dzisiaj to jest jakieś oszustwo. Nalatałam się jak dzik. Plecy mnie bolą, nogi mnie bolą. A ta menda, krokomierz mi tak mało kroków policzył, że normalnie jakieś oszustwo. Tadam, tadam, tadam. Tarirariraram. Wiecie, co wam powiem? Zapomniałam się uczesać. <laughs> Dobra. Przebrałam się, ogarnęłam się tak z grubsza, a teraz tak patrzę, że Jak chodziłam po tym podwórku, tak wystartowałam. Trudno. Mam nadzieję, że nikt zawału nie dostanie i że się nie wystraszy. Wolny, wolny, to jedziemy dalej. Jadę na zakupki. Coś tam kupię trochę. Bo tak w ogóle to poczekajcie, bo mi się już tak pokręciło. dwudziesty dziewiąty jest sobota, trzydziesty jest niedziela i pierwszy jest pierwszego maja, tak? Drugi to normalny dzień, trzeci, poczekajcie, poniedziałek pierwszy, wtorek drugi, środa trzeci. Czyli tak naprawdę to do środy, bo później to tak, no do środy, bo później to już, no chyba, że ktoś sobie wziął wolne, ale to wiecie co, wydaje mi się, że wolne to sobie pobrały takie osoby, które gdzieś poleciały. A tu u nas to już tak wszystko wróci do normy, bo wiecie co, tak myślę jak z tymi zakupami, żeby to miało ręce i nogi, ale wydaje mi się, że no bo pierwszy to jest pierwszy, drugi to już normalnie sklepy pootwierane i trzeci jest wolny, więc to tak w kratkę, no to spokojnie, spokojnie jak na wojnie. Najpierw jadę do Lidla. Najpierw jadę do Lidla, jak sobie znowu zapomnę kupić kalarepę, to się wścieknę. Yy, ale no to tak. A potem zobaczymy co, jak, z czym, do czego, gdzie. Bo no bo powiem wam szczerze, nie wiem. A widziałam właśnie dzisiaj na Facebooku, że tak dużo ludzi już powyjeżdżało. Gdzieś tam właśnie jakaś Grecja, jakieś Egipty, jakieś coś. To dużo ludzi właśnie powyjeżdżało już. Czyli co ci jest? A bo dzisiaj już czwartek. No to tak, no to co to? Czwartek tam powiedzmy od środy. Albo ktoś może sobie zrobił tak, że sobie wziął dwa dni wcześniej teraz wolne i od środy do środy to ma tydzień. No to tak. To by było, to by się zgadzało. Powiem wam, że najlepszym prezentem dla nas na majówkę to by była piękna pogoda, chociaż ze dwa dni, żeby było takie ciepłe. Żeby nie było tak jak któregoś roku, że pamiętam, było tak cholernie zimno. Zresztą, wiecie co, powiem wam tak, trzynaście lat temu, dokładnie, bo to było, ja tu mieszkam dwanaście, to było rok przed tym, jak się tu przeprowadziliśmy, na majówkę spadł u nas śnieg.
Na majówkę spadł u nas śnieg. Pamiętam, już miałam takie duże tulipany. Już wszystko, te tulipany były takie poprzechylane, przykryte śniegiem. Także słuchajcie, jeszcze wszystko może być. Jeszcze wszystko może być, tak jak tutaj piszecie, że, yy, że wiosna się jeszcze rozbuja. Wiecie co, ja obawiam się, że wiosna to już się nie zdąży rozbujać, że rozbuja to się od razu lato. A wiośnie to w tym roku podziękujemy wybitnie. Szybko i chłodno za to, że nas tak przyjęła, jak przyjęła. No a bynajmniej u mnie to ten rok jest jakiś wybitnie zimny. To jeszcze mówię, żeby to tak, że trochę popada. A dobra, już nie będę gadać o tej pogodzie. I jadę na zakupy. Wiecie co? Byłam w tym. Byłam w Biedronie. No w Biedronie tak dość szybko poszło, ale pojechałam jeszcze do Lidla, bo tam musiałam parę rzeczy wziąć. I Jezu, jak mi jest gorąco. Zaś się muszę rozebrać, ale słuchajcie, w Lidlu odstrzeliłam numer godny mnie. Po prostu prawie odbicie gęby na drzwiach, słuchajcie. Babka stała z mężem przede mną. No i tak, za-, z-, zrobili zakupy, zapłacili. Czekajcie się tu. Zrobili zakupy, zapłacili, ja za nimi, a nie widziałam, że oni mają zakupy podzielone, bo tak jak babka mówiła, że jedne zakupy robiła dla siebie, a drugie dla córki. I ten. No i zapłaciła te swoje zakupy i zaczynają jej kasować te zakupy dla córki. A ja ten, a ja się wmontowałam przed nią, skasowałam, odbiłam swoją aplikację, wyjechałam koszykiem i stoję. A byłam, tak się zakręciłam, bo byłam pewna, że ona już zapłaciła, tylko że jeszcze zbiera z lady te zakupy. I ona tak na mnie patrzy i tak, ale to moje, tak? A ja tak się patrzę na nią i myślę, co ona do mnie gada? Mówię, tak, oczywiście, to pani, proszę zabrać. A ona jeszcze większe oczy na mnie, a ja nic, stoję. I ona dopiero mówi, ale ja teraz jeszcze tutaj dla córki robię zakupy. Ja mówię, ja pierdzielę. Mówię, dobrze. Mówię, matko, jaki człowiek jest zakręcony, sobie myślę, co ta baba się mnie tak pyta, kubicina jedna, czy to ten? Czy to moje zakupy, czy to jej, to co, co ona nie wie, co ona <laughs> kupiła. Najpierw myślałam, że ona się w ogóle pyta, czy te ziemniaki są, słuchajcie, moje czy jej, takie oczy na nią, ona na mnie. <laughs> I żeśmy się tak dogadały, że mówię, ja pierdzielę, wiecie co. Szczyt zakręcenia jest po prostu super, ale i tak muszę jeszcze wjechać do Dino, bo powiem wam, że majówkowy szał się już zaczął, już jest po prostu pusto, a najlepiej w Biedrze przechodziłam i słuchajcie, w Biedronce jakaś promocja na jajka były, że jedne plus jedne gratis chyba, ale to tylko na jajka z wolnego wybiegu, chyba nie na ściółkowe.
Nie ma nic, zapomnijcie. Kompletnie nic w ogóle nie ma tam. Pusty regał, jakieś tam jedne rozbite leżały i to wszystko. Także idę jeszcze do Dino i muszę, jak tylko przyjadę do domu, to pierwsze co zrobić sobie kawę, bo normalnie mnie zaczyna tak ćmić głowa. Wiem, co zapomniałam kupić. Kuźwa, te moje zakupy dzisiaj, to coś czuję, że jutro będzie powtórka, jak tak przyjadę do domu i zobaczę, co ja mam, a czego nie mam. No wiecie co. No, miałam sobie kupić i zapomniałam, a bez tego ani rusz. Ale już nie wracam. Pierniczę, tu nawet się nie ma gdzie zawrócić. I z powrotem w tych kolejkach nie, to w Dino najwyżej. Ale coś mi dzisiaj gorąco, normalnie jakieś wybuchy mam, uderzenia gorąca. To już? Może już? Cholera wie. Nigdy nie wiesz, kiedy się licho zaczai. Normalnie mówię wam. Dobra. <laughs> Już tutaj nie, nie nadaję, bo tak mnie rozbawiła ta kobitka w tym Lidlu, że normalnie mi baba humor poprawiła. Myślę, no nie wiem, czy ziemniaki brała, czy nie. A jeszcze wiecie, co miałam na końcu języka? Przysięgam, miałam jej powiedzieć, że ja też mam kupić ziemniaki, ale ja w Lidlu ziemniaków nie kupuję. Dopiero by zrobiła oczy. I się chyba popukała w łeb. Tak, to się nazywa, słuchajcie, przemęczon. Jak to tak człowiek, wiecie, no. O kurczę, a to jakiś wypadek. O, chyba wypadek. Dobra, rozłączam się. <laughs> Mam nadzieję, że w Dino już nic nie zmaluję, bo powiem wam, ale faktycznie jak ja bym jeszcze tak skomentowała na głos, że nie, to pani, bo w Lidlu nie kupuje się. O Boże, kochany. Zobaczcie, przyjechałam z zakupów, zrobiłam sobie małą kawę. Siedzę i piję i takie mam towarzystwo. Nos tutaj uwalony. Jak tam, Matunia? Napracowała się dzisiaj bardzo ciężko. Matyś, klapka matce pilnujesz? No dobrze, pilnuję klapka, tak. Pokaż się, psinko, Matunia. No głowę podnieś chociaż. Poka pycha. Nie ma siły, słuchajcie. Pies przepracowany, koniec świata. Przełożyłam do ostatniej. Jak mi się ta ostatnia zbije, to już będzie makarena. Muszę coś kupić. Wiecie co? Zauważyłam dzisiaj, bo ja tak patrzę, Na te mrożone owoce. Z tego względu, że te mrożone owoce dają taki fajny efekt, jakby się jadło lody, prawda? Bo przecież wiadomo, że można byłoby świeże i tak dalej. Sorry, ale muszę tu wygrzebać. Ale ze świeżymi no nie ma tego efektu takich lodów. Dzisiaj idą borówki i idzie ananas mrożony. Ale co zauważyłam właśnie, w Biedronie są naprawdę dużo tańsze owoce te mrożone. Mm. Kurczę, zapomniałam masła. Też końcówka. Masła orzechowego zapomniałam dać. Słuchajcie, jest przepyszny. Jest tak dobry ten ananas, mm, że to bajka. Naprawdę pycha. Pierwszy raz w ogóle chyba kupiłam ananasa mrożonego, bo zawsze kupowałam świeżego. Ale nie wiem, czy to nie będzie mój ulubiony mrożony owoc. Jest naprawdę mega dobry. I teraz mamy tak. Standardowo jogurt, znaczy jogurt, skyr waniliowy, ananas i świeże borówki. No i tak jak mówiłam, w Lidlu naprawdę wychodzi to cenowo dużo, dużo lepiej. Nie w Lidlu, wróć, w Biedronce. Maliny mrożone w Lidlu, w Lidlu kosztują siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Te same maliny w Biedronce kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest naprawdę duża różnica. Proszę. Proszę, pudełeczko do wylizorowania, bo mi nie odpuścisz. Ok, idę pochować do lodówki. Zabieram ze sobą na górę. No i idę. Idę ćwiczyć. Sprawdzam, czy się nagrywa, bo nagadałam się, nagadałam i... Jezu, gdzie te moje buty? Gdzie te moje buty? Te moje buty. Słuchajcie, widziałam ostatnio, tak się uśmiałam. Babka yy, sprzedawała, widziałam to na Facebooku. Jakąś tam sprzedaż online prowadziła rzeczy, jakiś taki butik. No i reklamowała buty. No i założyła te buty, idzie i zdążyła tylko powiedzieć, że super wygodne, jak wyrąbała w tych butach, prosto w te wieszaki z ubraniami, to słuchajcie, przez chwilę w ogóle jej nie było widać.
Aż się nie mogła wygrzebać stamtąd. Więc powiem wam, że no, buty na pewno ekstra. Idę. Idę, machnę sobie, machnę sobie dzisiaj tylko pół godzinki, bo jeszcze mam sporo rzeczy do zrobienia. Ale myślę, że, że dam radę. Fajnie, bo już zaczyna być fajnie, fajne efekty widać. Ale o tym wam opowiem kiedy indziej. Yy, co jeszcze miałam wam powiedzieć? A słuchajcie, ja wam tutaj wkleję zdjęcie naszego Instagrama. Jeżeli jesteście instagramowi, kto jeszcze nie był, zapraszam was bardzo serdecznie, zajrzyjcie do nas, zaobserwujcie nas. To tylko tak ku woli delikatnej promocji. Żartowałam, to tylko dla chętnych. Tylko dla chętnych, a ja mam wodę. Chwilowo piję żywca, bo dopiero dzisiaj moje małżeństwo przywiezie gaz do SodaStream. A pomijając SodaStream, to ja żywca lubię najbardziej, bo ja lubię wodę, tak wiecie, gazowaną konkretnie lubię, a już jakiś tam lekko czy średnio gazowane, czy mało gazowane, to już w ogóle nie lubię takich wód. To nie dla mnie. Także ja idę się domęczyć do końca. Powiem wam szczerze, że coś mi zaczyna trochę pykać głowa. Nie wiem, czy to nie na zmianę pogody. Tak się właśnie zastanawiam. Ale obadamy. Obadamy. Także moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że jesteście, że oglądacie. O, coś mi jakiś prąd po ręce przeszedł. O Boziu, Boziu. Wczoraj wyciągnęłam, jeszcze wam tylko szybko powiem i już naprawdę uciekam. Wczoraj wyciągnęłam matę do ćwiczeń ze strychu, bo miałam ją scho- schowaną na strychu. No i oczywiście z tą matą ja ją dlatego schowałam, że Matylda jak przychodziła ze mną ćwiczyć, to się wylegiwała na tej macie, jakieś dziury już od pazurów było i w ogóle ja nie mogłam ćwiczyć, bo ona mi cały czas przeszkadzała. Jak nie mnie ja gdzieś robię, próbuję zrobić deskę, wiecie, taka ledwo zipiąca, ona mnie pod pachą wącha, albo gdzieś tam, no tak mnie już rozśmieszała, gilgotała, że nie mogłam z nią ćwiczyć, ale znalazłam na tego skubańca czarnego metodę. Zobaczcie, tutaj cały czas stoi Orbitrek, pfu, kuźwa, Orbitrek, hula hop. I ona jak tu tylko przychodzi, obczaja, że on tu jest, popatrzy i wychodzi. Normalnie tak się go boi, że jakbym chciała, żeby ona tutaj dłużej była, to muszę go schować, bo mówię wam, normalnie ja nie muszę nic za nim robić, wystarczy, że on tutaj leży. I tak się go boi.
Także tak. Zatem jeszcze raz pięknie Wam dziękuję, że komentujecie. Uwielbiam czytać Wasze komentarze. Niejednokrotnie się uśmieję. Życzę Wam wszystkim zdrowia, moi drodzy. Przede wszystkim zdrowia, żebyście wszyscy mogli ze spokojem ducha, ze zdrowiem oglądać moje vlogi, żebyście nie musieli się niczym martwić, żebyście mieli głowę wolną od problemów i trosk. Tego Wam życzę. I do zobaczenia w następnym filmie. Hej, pa!